Po prostu w szkole dużo osób może śmiało się z tego, no i po prostu powiedziałam mamie, że mam z tym problem, no i po prostu mama umówiła mnie do dentysty, no i to jedynki miałam tak na bok po prostu rozstawione i te dwójki się chowały właśnie za jedynki. W sumie na początku jakoś się z tym nie przejmowałam, w sumie dopiero jak byłam w czwartej klasie, to zaczęłam bardziej na to zwracać uwagę. W sumie stało się to moim kompleksem, dlatego właśnie, że inni tego nie akceptowali, no i mało się uśmiechałam w sumie, a teraz gdy mam ładny, prosty uśmiech, to myślę, że robię to częściej. Bardziej wyobrażałam sobie taki uśmiech właśnie, co mają te modelki z gazetek i w sumie teraz go osiągnęłam, wydaje mi się. Myślę, że na pewno zauważyłam miłą obsługę i panią lekarz, która w sumie też podniosła moją pewność siebie, bo jednak powiedziała, że mam ładny uśmiech, tylko trzeba po prostu go po prostu sprostować, więc to myślę, że też podniosło trochę moją pewność siebie i samoocenę.